Praca elastyczna to wciąż egzotyka zarówno dla polskich pracodawców, jak i pracowników. Obie grupy bardzo ostrożnie podchodzą do tej formy zatrudnienia i organizacji pracy. Pracodawcy obawiają się, że pracownik pozostawiony bez nadzoru będzie marnotrawił cenny czas i jego pieniądze. Ten problem można rozwiązać umiejętnie zarządzając personelem, na przykład stosując zadaniowy system pracy.
Celem naszej pracy jest wykonywanie konkretnego zadania i osiąganie konkretnego celu. To jest cel każdej naszej pracy, każdego naszego zadania, więc cel zadaniowy jest skoncentrowany na tym, co jest najważniejsze, na wykonywaniu zadań. Uważam, że to ma tylko zalety.
System zadaniowy to uważam, to jest świetne rozwiązanie.
Zadaniowy tryb pracy ma przede wszystkim plusy dla pracodawcy, ponieważ jesteśmy w ten sposób w stanie rozliczyć pracowników z realnych efektów.
Wykonywanie po prostu jakiegoś tam określonego zadania wykonać w określonym terminie.
Z kolei pracownicy mają ten komfort, że nie muszą siedzieć w pracy przez 8 godzin, realizując zlecone zadania. Mogą to zrealizować stosunkowo elastycznie, przykładowo w nocy, wieczorem, tak jak jest im wygodniej i poświęcić na to tyle czasu, ile oni uważają za słuszne.
Przy planowaniu produkcji, przy planowaniu zasobów kierujemy się, z angielska mówiąc, KPI-ami, czyli wskaźnikami, które muszą być osiągnięte. I to wymusza na całej organizacji, w całym procesie czy produkcji, czy przebiegu zlecenia produkcyjnego pewne kwestie.
Tak naprawdę nie znam wad systemu zadaniowego, ja znam tylko zalety.
Przed liderem elastycznego zespołu stoją liczne wyzwania. Zdaniem praktyków najważniejszą umiejętnością menedżera umożliwiającą odniesienie sukcesu przy zastosowaniu elastycznych form i organizacji pracy jest dobra komunikacja, a także zdolność motywowania zespołu i budowania wśród pracowników więzi z organizacją.
Zarządzanie projektem wymaga specjalnych umiejętności, jak zarządzanie w ogóle ludźmi wymaga specjalnych umiejętności, których się wymaga od menedżerów. Tak samo również zarządzanie osobami zatrudnionymi w formie elastycznej wymaga tychże określonych, że tak powiem, predyspozycji.
Jedną z trudności jest monitorowanie efektów pracy. Przede wszystkim wynika to często z braku stałego kontaktu, ponieważ dana osoba pracuje zdalnie.
Mogą być to trudności związane z komunikacją, ponieważ nie każdy jest przyzwyczajony do tego, żeby komunikować się na odległość.
Natomiast jesteśmy to w stanie rozwiązać poprzez kontakty mailowe czy też telekonferencje.
Są ludzie, którzy po prostu lubią z człowiekiem usiąść twarzą w twarz i porozmawiać. A tutaj korzystamy albo z telefonu, albo z maila.
Kwestie zarządzania całym procesem są bardzo proste. Jeżeli wiemy, co mamy zrobić, jeżeli mamy normatyw do tego, co jest do zrobienia, każdy zna swój normatyw. W sensie muszę zrobić 100 sztuk, muszę przejrzeć 1000 plików, muszę rozpisać 84 zlecenia, to wiemy, czy mamy odpowiedni zasób do odpowiedniej ilości pracy.
I planując to w pewnej perspektywie, z pewną ciągłością, absolutnie nie zdarzają się albo nie mogą się zdarzyć sytuacje, kiedy mamy dziury. To znaczy, że mamy pracownika, który nie ma co robić.
Dodatkowa trudność wynika z tego, że nie zawsze te osoby są dyspozycyjne w tym czasie, w którym my tego oczekujemy. I tutaj sprawa tyczy się głównie pracowników tymczasowych. Wymusza to na nas tworzenie dość sporych baz pracowników, dzięki czemu jesteśmy w stanie ściągać różne osoby w przypadku potrzeb organizacyjnych.
Normatyw, wskaźnik, czyli plan, do, check, act. Czyli zaplanuj, zrób, sprawdź i zadziałaj, jeżeli rezultat, który osiągniesz, jest różny od tego, który jest planowany.
Więc myślę, że tutaj największą trudnością dla wielu osób może być ten brak takiej rzeczywistej komunikacji twarzą w twarz.
Przede wszystkim utrzymywanie kontaktu z osobą, która wykonuje tą pracę, motywowanie jej do działania, bo ono jest dokładnie takie same moim zdaniem z tej perspektywy pracy, w związku z czym to się niczym nie różni. Te osoby są tylko i wyłącznie różnią się tym, że są inaczej zatrudnione w organizacji.
Dobry lider powinien jasno określać cele i przydzielać zadania. Cele te powinny spełniać kryteria SMART, czyli być specyficzne, jasno określone i odróżniające się od innych, mierzalne, akceptowalne, realne i mieć wskazany termin wykonania.
Jeśli chodzi o właśnie formę pracy elastycznej w Polsce i stosowanych narzędzi, to odpowiem, że tylko i wyłącznie te, które są narzędziami powszechnymi, powiedziałabym, tak jak mówiliśmy o komunikacji mailowej, o komunikacji telefonicznej, one są najbardziej dzisiaj jeszcze popularne.
Zaczynamy budować system. I znam osoby, które budują ten system na bardzo sprawne sposoby, używając prostego narzędzia, jakim jest Outlook, który każdy potrafi obsłużyć. Znam osoby, które wchodzą w to głębiej, robią z tego całą teorię zarządzania przez systemy IT. Tutaj wpada mi do głowy chociażby system Asana, który jest doskonałą metodą na zarządzanie pracowników. Wyznaczamy zadania, spisujemy te zadania, przypisujemy je konkretnym członkom grupy. Ci członkowie do grupy otrzymują maile w odpowiednim czasie. Jeżeli te maile będą czytać, to myślę, że wszystko będzie działało. W tej chwili oczywiście wiadomo, cały system Google'a myślę, że też jest dobrą metodą na organizowanie pracy. Narzędzi informatycznych do kontroli tego, kto co robi i do raportowania ze strony pracowników wykonanej roboty jest masa, także wystarczy troszkę poszukać.
Menedżerowie i właściciele małych firm nie są jednak pozostawieni bez wsparcia. W internecie dostępnych jest wiele rozwiązań i bezpłatnych programów usprawniających zarządzanie personelem elastycznym, ułatwiających zdalną komunikację czy śledzenie postępów w pracach zespołu.
Taki dobry menadżer powinien być trochę jak dobry ojciec.
To znaczy umiejętnie wyznaczać cele, dobierać cele do kompetencji zespołu, który ma. Powinien umieć budować zespół, powinien rozliczać za efekty, nagradzać za rezultaty. Natomiast pracownik absolutnie powinien dostawać informację zwrotną, jeżeli coś nie wyszło tak jak trzeba.
Przede wszystkim musi być liderem.
Cechą dobrego menadżera jest umiejętnie szkolić, delegować, umiejętnie organizować i dzielić pracę według kompetencji.
Musi umieć poprowadzić pracownika, musi dostrzegać w nim jakiś tam potencjał, żeby potem wykształcić w nim pewne cechy.
Cechy menedżera, który zarządza czy też współpracuje z osobami zatrudnionymi w oparciu o elastyczne formy zatrudnienia, jest to, aby nie faworyzować pracowników stałych i równo traktować wszystkich pracowników.
Szef jest tak mocny, czy menadżer jest tak mocny, jak mocny jest jego zespół.
Ważnym jest również, aby menedżer rozwijał te osoby.
Zespół jest tak mocny, jak mocne jest najsłabsze jego ogniwo.